Tekst manny na piętnastego maja. Choćby drzewo figowe nie zakwitło i nie było plonu w winnicach, choćby i owoc oliwy zawiódł, i pola nie przyniosły żywności, trzoda zniknęła z owczarni, i nie było bydła w oborach, ja jednak będę się radował w Panu, rozraduję się w Bogu mojego zbawienia. Abakuka rozdział trzeci wersety siedemnasty i osiemnasty. Komentarz parauzyjny. Rozumiemy, że Bóg zezwala na zło na świecie, aby świat mógł nauczyć się pewnych lekcji z gorzkich doświadczeń będących naturalnymi karami za czynienie zła. Rozumiemy też posługę zła w odniesieniu do świętych, w próbowaniu, szlifowaniu i oczyszczaniu, przygotowującą ich do odziedziczenia wspaniałych rzeczy, które Bóg przewidział dla wiernych i dowodzącą, iż jako zwycięzcy są ich godni. Reprint numer trzy tysiące sto sześćdziesiąt siedem. Komentarz epifaniczny. Bogu upodobało się opatrznościowo dozwolić, by cielesny i duchowy Izrael znalazł się w niewoli literalnego i symbolicznego Babilonu, gdzie było bardzo niewiele sposobności do dostrzegalnej skuteczności wpływania na ogół rodzaju ludzkiego. Jednak łaska Pana umożliwiła wiernym w symbolicznym Babilonie radowanie się w Bogu i Chrystusie z powodu ich cudownych dzieł zbawienia. Przy samym końcu wieku lud Boży napotyka pewne niepomyślne i bezowocne doświadczenia, lecz wśród nich one wciąż raduje się szczególną łaską Pana, jak proroczo obiecał to powyższy tekst. Równoległe cytaty według przekładu U B G, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Ewangelia Jana rozdział piętnasty werset dwudziesty pierwszy, ale będą wam to wszystko czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Rozdział szesnasty wersety dwudziesty i trzydziesty trzeci, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat będzie się radował. Będziecie smutni, ale wasz smutek zamieni się w radość. To wam powiedziałem, abyście mieli pokój we mnie. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Dzieje apostolskie rozdział czternasty werset dwudziesty drugi, umacniając duszę uczniów i zachęcając do trwania w wierze, mówili, że przez wiele utrapień musimy wejść do Królestwa Bożego.
Rozdział dwudziesty wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Wiem tylko, że Duch Święty poświadcza w każdym mieście, iż czekają mnie więzy i utrapienia. Lecz ja o to nie dbam, a moje życie nie jest mi tak drogie, bylebym tylko z radością dokończył mój bieg i posługę, którą otrzymałem od Pana Jezusa, by dać świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Rzymian rozdział ósmy werset osiemnasty. Uważam bowiem, że cierpienia teraźniejszego czasu nie są godne porównywania z tą przyszłą chwałą, która ma się w nas objawić. Drugi Koryntów rozdział czwarty wersety siedemnasty i osiemnasty. Ten bowiem nasz chwilowy i lekki ucisk przynosi nam przeogromną i wieczną wagę chwały, gdy nie patrzymy na to, co widzialne, lecz na to, co niewidzialne. To bowiem, co widzialne, jest doczesne, to zaś, co niewidzialne, jest wieczne. Psalm sto trzeci werset dziewiąty. Nie będzie się spierał bez końca ani wiecznie gniewu chował. Psalm sto dwudziesty szósty wersety piąty i szósty. Ci, którzy sieją we łzach, będą żąć z radością. Kto wychodzi z płaczem, niosąc drogie ziarno, powróci z radością, przynosząc swoje snopy. Izajasza rozdział pięćdziesiąty czwarty wersety siódmy i ósmy. Na krótką chwilę cię opuściłem, ale w wielkim miłosierdziu przygarniam cię. W niewielkim gniewie ukryłem na chwilę swoją twarz przed tobą, ale zlituję się nad tobą w wiecznym miłosierdziu, mówi Pan, twój Odkupiciel. Rozdział sześćdziesiąty pierwszy wersety drugi i trzeci. Abym ogłosił miłościwy rok Pana i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszył wszystkich płaczących, abym sprawił radość płaczącym w Syjonie i dał im ozdobę zamiast popiołu, olejek radości zamiast smutku, szatę chwały zamiast ducha przygnębienia, i będą nazwani drzewami sprawiedliwości, szczepem Pana, aby był uwielbiony. Filipensów rozdział czwarty werset czwarty. Radujcie się zawsze w Panu, mówię ponownie, radujcie się. Pierwszy Tesaloniczan rozdział piąty werset szesnasty, zawsze się radujcie. Pierwszy Piotra rozdział pierwszy werset szósty, z tego się radujecie, choć teraz na krótko, jeśli trzeba, zasmuceni jesteście z powodu rozmaitych prób. Rozdział czwarty wersety trzynasty i czternasty, lecz radujcie się z tego, że jesteście uczestnikami cierpień Chrystusa, abyście i podczas objawienia Jego chwały cieszyli się i weselili.
Jeśli was znieważają z powodu imienia Chrystusa, błogosławieni jesteście, gdyż Duch chwały, Duch Boży spoczywa na was, który przez nich jest bluźniony, ale przez was jest uwielbiony. Rozdział piąty, werset dziesiąty. A Bóg wszelkiej łaski, ten, który nas powołał do swojej wiecznej chwały w Chrystusie Jezusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych niech uczyni was doskonałymi, utwierdzi, umocni i ugruntuje. Pieśni sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dziesięć, dwieście dziewięćdziesiąt trzy, trzysta dwadzieścia osiem, trzysta trzydzieści jeden. Wiersze Brzasku, dwieście osiemdziesiąt dwa, Radować się będę w Panu. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt trzy. Tekst manny na piętnastego maja, choćby drzewo figowe nie zakwitło i nie było plonu w winnicach, choćby i owoc oliwy zawiódł, i pola nie przyniosły żywności, trzoda zniknęła z owczarni, i nie było bydła w oborach, ja jednak będę się radował w Panu, rozraduję się w Bogu mojego zbawienia. Abakuka rozdział trzeci wersety siedemnasty i osiemnasty. Pytania, czy w tym tygodniu radowałem radowałam się w utrapieniach? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? W czym uwidocznił się rezultat?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.